Odliczanie powoli dobiega końca, już tylko godziny dzielą nas od inauguracji trzecioligowych rozgrywek. W sobotę 11 marca piłkarze Elany w meczu wyjazdowym zmierzą się z Gwardią Koszalin. Dla torunian to wyjątkowa okazja, aby zrewanżować się swoim rywalom. Przypomnijmy, że 6 sierpnia 2016 roku Elana na inaugurację rozgrywek przegrała z Gwardią Koszalin na Stadionie Miejskim 0-1, a jedyną bramkę w 77 minucie spotkania zdobył Sebastian Ginter.
Zostaliśmy zmuszeni do gry w ataku pozycyjnym większymi fragmentami. No i niestety, jeśli się z takich sytuacji nie zdobywa bramek, jakie mieliśmy, no to konsekwencja tego może być właśnie taka, 1-0 przegrywamy.
Niestety nie udało nam się wykorzystać trzech sytuacji praktycznie stuprocentowych. Popełniliśmy błąd przy stałym fragmencie gry. Cóż można więcej powiedzieć? Nie ma co chować głowy w piasek. Można przeprosić tylko kibiców za to, że wynik jest jaki jest i w następnym meczu już będzie tylko lepiej.
W kolejnych meczach piłkarze Elany radzili sobie dużo lepiej i w efekcie po pierwszej części sezonu torunianie zajmują czwartą pozycję w tabeli ze stratą 2 punktów do lidera Sokoła Kleczew oraz 1 punktu do wicelidera z Koszalina. W Toruniu żadną tajemnicą nie są ambitne plany działaczy Elany. Drużyna ma walczyć o awans do drugiej ligi, a wygrana w Koszalinie byłaby wymarzonym otwarciem.
To jest drużyna, która musi walczyć o najwyższe cele i to jest drużyna, która może o takie cele walczyć. Mamy kilku zawodników doświadczonych, którzy do nas dołączyli, ale też dużo świeżości, młodości takiej, która i podniesie rywalizację, doda jakości piłkarskiej, co jest widoczne na meczach, na treningach i z takimi nadziejami na to, że zespół będzie grał równo i dobrze w każdym z meczów, z takimi nadziejami podchodzimy do rozpoczęcia.
W Toruniu wszyscy mocno liczą na skuteczność Łukasza Zagdańskiego. Najlepszy strzelec Elany ma na swoim koncie 12 bramek i sam zdaje sobie sprawę z oczekiwań, które są wobec jego osoby.
Będę chciał jakąś tam odpowiedzialność na siebie wziąć za zdobywanie tych bramek, zdobywanie trzech punktów przede wszystkim i mam nadzieję, że wszystko zakończy się happy endem.
W czwartek dotarły do nas złe informacje o stanie zdrowia Aleksandra Tomaszewskiego. Zawodnik Elany rozchorował się i nie uczestniczył w treningu drużyny.
Okazuje się, że dzisiaj się rozchorował, już był u lekarza. Na tą chwilę nie bierze antybiotyków, ale czy to będzie jakaś angina, czy to będzie wirus, dowiemy się jutro. Jutro jeszcze badania przechodzi kolejne i zobaczymy, czy rzeczywiście się rozłoży, czy będzie mógł nam pomóc.
Dziś już wiadomo, że występ Aleksandra Tomaszewskiego w Koszalinie jest wykluczony. Są jednak także dobre informacje. Mowa o powracającym do formy Marcinie Trojanowskim.
Miesiąc pauzowałem przez kontuzję łydki, ale od soboty zacząłem trenować na normalnych obciążeniach i jestem do dyspozycji trenera.
Sobotni pojedynek z Gwardią Koszalin rozpocznie się o godzinie 14. Transmisję na żywo przeprowadzi internetowa telewizja KP Sport.